Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z moim tatą.
Siemandero wszystkim!
Dzisiaj PĄCZEK challenge, ponieważ jest tłusty czwartek. I ogólnie dzisiaj zjadłam trzy pączki.
Tak.
A ty, tato, ile?
Ja zjadłem już pięć pączków, a patrzcie, co tu na nas czeka jeszcze. Po prostu, po prostu Amelka wymyśliła jakiś dzisiaj pączek challenge.
Ja nie wiem, czy dam radę. <laughs>
Tłusty czwartek, no dobra, zgodziłem się. Jakie są zasady w ogóle tego challenge'u, Amelka?
Jeszcze zapytam widzów, ile wy jedliście już pączków. Możecie dać znać w komentarzu.
No właśnie, albo ile zjecie jeszcze.
No właśnie. E, I ogólnie challenge polega na tym, że mamy dziesięć minut. W dziesięć minut mamy zjeść jak najwięcej pączków.
Tak, ja włączam.
I ta osoba, która zje więcej pączków, wygrywa.
Tak, ja włączam stoper. Także dziesięć minut startujemy.
Ja nie mogę. A ja naprawdę nie mam ochoty w ogóle.
Jemy ile się da, aż, nie wiem, brzuch pęknie.
Proszę talerz.
Na pewno będzie śmiesznie, mam tu stoper.
Dobra. Ale ja nie dam, nie, ja nie dam rady, powiem wam.
Woda przygotowana.
No, no.
Dosłownie ostatniego pączka jadłem, dos-, nie wiem, ile temu, z czterdzieści minut temu. Więc pięć już zjadłem, a czterdzieści, czterdzieści minut yy, temu zjadłem ostatniego. A ty, Amelka, kiedy ostatniego jadłaś?
Mm, trzy godziny temu.
trzy godziny temu. To Amelka ma troszeczkę fory, ale jestem większy, także...
No ale ja to jeszcze obiad w szkole, jeszcze no... Hmm.
Pączki bardzo ładnie pachną.
Mamy z budyniem, z różany pączek i jeszcze z...
Z, z czym? Z różą?
Mhm, różany pączek, no. Tak chyba się mówi.
Róż, różany pączek.
Ja tak mówię, <laughs> ale z różą, no. I jeszcze jest z adwokatem, tak?
Adwokatem. Dobra, powiem wam, że łapeczki w górę. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I startujemy. Dobra.
Startujemy.
Włączam stoper.
Nie dam rady.
Piszcie w komentarzu, kto wygra.
Za kim jesteście?
Tak, kto wygra. Stoper odpalony, dziesięć minut Amelka.
Trzy, cztery.
Ej.
Z budyniem biorę.
Ja nie wiem z czym. Jedziemy.
Ja się nie śpieszę. Mamy dziesięć minut.
Ale trzeba się śpieszyć, żeby wygrać.
No może wygram.
Mhm. O. Budyń. Żeby spalić jednego pączka, trzeba spać trzy godziny. Albo biegać czterdzieści, czterdzieści minut, tak.
Już spać?
Dobra, nie gadamy. Działamy.
Spanie zbija kalorie?
Tak. Mm.
Ja już nie mogę. <laughs>
Tak w ogóle wpadajcie na mojego TikToka.
Instagrama też.
TikTok tu się pokaże.
No i Amelka...
Na mojego Instagram, e, TikToka. <laughs> Tak samo się pomyliłam jak ty. Mm, amelcia kropka a. Mm. Ten pączek chyba jest, jest taki pusty.
A Amelka wygrywa. Miała mniejszego.
Mhm. A on jest pusty.
Ja mam z budyniem. Jakie pączki najbardziej lubicie? Z budyniem? Z różą? Z marmoladą?
Nie, z różą.
Ja z budyniem.
Hmm.
Można popijać.
Mhm.
Dwie minuty minęły.
Już?
Jezus Maria.
Naprawdę?
Mhm.
Szybko?
No.
Ale szybko. Ja w ogóle jestem brudna?
No. Słyszałem, że niektórzy ludzie nawet potrafią dziesięć pączków zjeść naraz.
Dobra. No.
Jaki jest wasz, was, wasz rekord?
Mój dwa.
Naraz?
Albo nie, w sumie więcej. Mm, ale dzisiaj zjadłem dwa na raz. Ale z, e, rok temu, jak nagrywałam odcinek właśnie też z tatą PĄCZEK Challenge, to nie pamiętam ile już zjadłem, ale dużo. Na raz.
Mhm. Jest.
Mm.
Jeden.
Mm. Mm.
Można popijać.
Już piję.
A jak przegrasz, to ci wyzwanie dam.
Nie!
Muszę cię zmotywować.
Nie!
Musisz szybciej wsuwać. Jaki czas? Trzy minuty. Matko moja.
Mm.
Trzy minuty, jeden pączek. Słabo.
Mhm.
Dobra, ja zaczynam. Działasz. O! Te pączki słodkie.
O ja.
Mm.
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 Mhm.
Mhm.
Mm.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Nie.
Mhm. Mhm.
Mhm. Już mam dość już.
Też.
Pięć pączków dzisiaj zjadłem. To już jest siódmy w tym momencie.
O, już kończę.
No słabo coś, ja już kończę drugiego.
Porozum- <laughs> porozumiewamy się niewerbalnym słownictwem. <laughs> Tak można powiedzieć. Mm, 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 mm. Mm.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
Ja to chyba wygram.
Mhm.
Ej, dajesz.
Mm.
Czas.
No pośpieszaj.
Bo przegrasz, będziesz miała wyzwania.
No przegram.
Zjedź jeszcze trzydzieści pączków.
O ja nie mogę.
cztery minuty, proszę Państwa, jedziemy.
Ojeju.
Spróbuj na, naraz od razu zjeść połowę.
Nie dam rady.
Co tam w ogóle u was słychać?
Mhm.
Jak będę miał na TikToku sto tysięcy obserwujących, zakładam kanał. Ale nie powiem jeszcze jaki. Będzie na pewno rewela. Już mam ile? dwadzieścia osiem czy sześć? Coś takiego, tak?
Co?
Mhm.
Ale zanim to będziesz miał sto tysięcy, to mnie jakieś dwa lata, bo ja mam osiemdziesiąt ileś, a już nagrywam długo na TikToku, więc... więc...
Ja ci mówię, że za rok już będę miał sto tysięcy.
<laughs> Mhm, mhm.
Dobra, trzeci. Liczę w komentarzu, ile zjedliśmy pączków. Kto wygra? Kto wygra? Dobra, nie gadamy. Jedziemy.
A już drugi. Połowę drugiego.
pięć minut. Niecałe pięć minut nam zostało. Dawaj, dawaj, dawaj. Motywuję cię.
O nie! Hmm. Nie mogę tego przemknąć już.
Jezu. Picie, picie. Ciekawie, kto z widzów nas pokona.
Mm. O ja nie mogę.
A teraz kto dotrwał do tego momentu odcinka, pisze Ameryka, co?
PĄCZEK.
Pączuś, PĄCZEK!
Mhm, a ja dam serduszko. Serduszeczko.
Ale ty strasznie dużo czasu spędzasz nad tymi serduszkami, zauważyłem.
Trochę.
Aha, i w ogóle chciałbym powiedzieć, że YouTube ostatnio wariuje. No i zobaczcie sobie, czy nas subskrybujecie.
No właśnie, miałam powiedzieć.
Czy Amelkę subskrybujecie, bo
Co się dzieje z YouTube'em?
jakieś zamieszanie się robi teraz na YouTubie.
Nie wiadomo z jakichś przyczyn.
I ogólnie dajcie dzwoneczek, udostępniajcie te filmy. Niech to idzie w świat.
Tak. Ja już nie mogę.
Jak tam? Wodę masz, popijaj, szybko.
Piłam już dużo.
Masz jeszcze... Masz jeszcze szansę.
Mhm.
Trzy minuty zostały.
Czy już zostałem? Ja nie mogę.
Ale mnie brzuch boli. Jeden pączek to nie wiem, ile to jest?
Też. Głowa już boli.
Jeden pączek to jest ile? czterysta kalorii czy sześćset? Już nie, nie.
Co? To ja będę gruba.
Masakra.
Sorry, że mówię jak jem, ale nie da rady inaczej. O matko.
A jeden, a jeden kilogram to ile kalor- kalorii?
Kalor- jak jeden kilogram kalorii?
No.
Jest, jest, bo nie gadaj, bo, nie, bo przegrasz.
Nie mogę. Nie mogę. Który to już zjadłeś?
Drugi, tak?
Mmm, trzeci chyba. Trzeci.
Ty jesz który? Drugi?
Drugi. Trzeci.
Ja trzeci. Nie wiem, czy zjem, już ósmy pączek dzisiaj. Matko moja. Brzuch mnie boli. Ile mamy?
O, ja już nie daję rady.
Dwie minuty. O, ale przez dwie minuty musimy jeszcze jeść.
Wiem, że
To nie, nieważne ile zjesz. Dobra, czwarty. Ty masz który?
będzie trzeci. Teraz drugi jem. Mi się oczy zamykają.
Mhm. Z przejedzenia.
<laughs> Ja muszę spać.
Matko moja. Idę spać.
Nie, już nie daję.
Dawaj, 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 bo przegrasz.
Nie mogę.
Mm, już nie jest taki smaczny teraz.
Ja chyba już dzisiaj w ogóle nie będę jeść.
Ja też, do końca. Już nie będę jadł nic. Jezu, mi się spać chce.
Mi też. Nie mogę.
Ile zjadłaś? To zjedz to do końca, bo już miał challenge zaraz.
To będę.
Minuta, minuta piętnaście zostało.
Co?
To musisz zjeść.
Zaraz zwymiotuję.
Popij.
Piłam już dużo, no.
Jezu, jakie tłuste te pączki teraz mi się wydają, takie niesmaczne. O.
Bardzo ble. Ja już się na nie patrzę, to mi się chce żygać.
Musisz to zjeść. A ja tego nie wiem, czy zjem. Który to jest mój czwarty, a twój drugi? Boże, kiepsko.
Mhm. Dobrze. <laughs> Bo miała wyzwanie. Ja nie mogę. O, ostatni kawałek, dam radę.
Prosto po pracy przyjechałem Amelkę, tato, tato, chodź nagrywaj.
Myślałam, że to zjemy, dobra.
Matko moja. Mamy trzydzieści sekund.
Mm?
<laughs>
Nie mogę, ja myślałam, że to zjem, a dobra. No nie wróć mnie. Nie wróć.
Jezu. Jakbym nie zjadł tych pączków na co dzień, wszystkich, to bym zjadł tutaj chyba z pięć lekko. Albo sześć.
Mhm.
To jest mój ósmy pączek.
Nie mogę, już mi głowa boli. Padam, idę spać. Idę spać.
Dobra, kończymy.
Już?
dziesięć minut.
Ja nie mogę. Dwa pączki, trzy, jeden pączek, pięć minut.
To kiepsko coś. Nie byłaś głodna.
Mm, znaczy?
Po co jadłaś?
No.
Dobra, ja zjadłem ile? trzy i pół pączka. Amelka nie zjadłaś?
Dwa.
I teraz widzowie piszą challenge dla Amelki.
Jeśli, jeśli pod któryś z challenge, który, który napiszecie, będzie najwięcej łapek, to ten challenge Amelka wykona.
Kiedy? Co?
Tak? W następnym odcinku oczywiście.
Co?
Tak. Zgoda? Zgoda? Jezu, przepraszam.
Nie, następnym, tylko jeszcze w następnym, dobra?
Kolej. Jezu, nie mogę mówić. W którymś tam odcinku, czyli albo kolejnym, albo jeszcze następnym.
Jeszcze kolejnym. Dobra, zgoda. Sprawiedliwość.
Zgoda. Czyli piszcie w komentarzach ten komentarz z, z wyzwaniem, który będzie miał najwięcej łapek w górę, Amelka go wykona.
Litości, ludzie, proszę, litości. Dajcie mi jakieś łatwe wyzwania, proszę.
Dobra, ja, sorry, ale ja już muszę iść.
<laughs> Ja też.
Ja, ja dziękuję bardzo.
Ja idę spać. <laughs> Dobranoc wszystkim.
Ja dziękuję. Dziękuję bardzo za taki challenge. Matko moja.
Ja też, ja już do widzenia, pączki. Już nie mogę. Zaraz mi się tak odbije.
Cały rok nie zjem pączka już.
Ja też chyba.
Dobra, Amelka, ja spadam. Na razie żegnam was. Dziękuję, że ogląd- że robicie odcinek ze mną.
Pa, żegnam cię najedzeni.
Odcinki ze mną. Za niedługo to będzie fajny challenge.
Majcie łapce w górze, subskrypcję oraz dzwonków, wpadajcie na mojego TikToka amelcia kropka oraz na Instagrama amelie kropka yt oraz na Snapchata unicorn szesnaście.
Macie, zjedźcie za nas jednego. Poczęstujcie się. Pa!
Pa, do następnego odcinka.
Years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you.